Szanowni Państwo, znajdujemy się w gdańskiej dzielnicy Oliwa. To właśnie tutaj już po raz 11 powstała bożonarodzeniowa szopka z piasku. Autorką tego projektu jest pani Ewa Topolan. Wykonawstwem natomiast zajęli się państwo Natalia Frankowska-Chylewska i pan Bartosz Chylewski. Aby to piękne dzieło mogło powstać, potrzebne było około 90 ton piasku. Jest to największa w Polsce tego typu szopka, a podobno po szopce watykańskiej druga co do wielkości na świecie. Otwarcie tego przedsięwzięcia miało miejsce w sobotę podczas oliwskiej Wigilii Międzywyznaniowej z udziałem kapłanów różnych religii. Dzieło to można podziwiać do dnia 7 stycznia na ulicy Jacka Rybińskiego 25, tuż przy Oliwskim Ratuszu Kultury.